Uwaga, ten film jest rozwinięciem mojego poprzedniego filmu, więc chyba wiecie, co robić. Jak sobie ostatnio powiedzieliśmy, jest mała szansa na pojawienie się Raymana na tegorocznym E3. Co dziwne, Ubi dalej aktualizuje swoje prawa odnośnie marki. Jednakże prawa nie dotyczą gry dla jednego gracza. Ubisoft aktualizuje prawa do gry sieciowej oraz do serialu telewizyjnego. Wiemy, że Ubi powiedział w 2020 skupiamy się od teraz na grach multiplayer, co jak na razie się sprawdza. W końcu zostało już zapowiedzianych parę tytułów osadzonych tylko i wyłącznie w trybie wieloosobowym. W sumie Ubi właśnie zapowiedział więcej gier free to play. Teraz będziemy się zastanawiać, czy chodzi o gry, które Ubi już pokazało, a może to będą absolutnie nowe gry. I czy ostatecznie Ubi opłaci się taki plan? Dla niektórych osób może to być wręcz, w sumie nie wiem, to bardziej zależy od osoby. Jedni wolą bez mikropłatności, inni z. Jednakże skupimy się dzisiaj na Raymanie. Czeka nas remake Raymana M, a może coś innego? Zapraszam. Zanim powiemy sobie co nieco o Raymanie, pogadajmy trochę o sytuacji z Ubisoftem. Zapowiedzieli parę gier multiplayer i teraz zapowiadają, że produkcja takich gier jedynie się zwiększy. Dodali, że nie wpłynie to na pełnoprawne duże produkcje. Z tego może wynikać, że stworzenie kolejnych sieciowych tytułów nie zaszkodzi seriom takich jak Far Cry czy Assassin. Ale co z Księciem czy Raymanem? Jeśli chodzi o Księcia, to wszystko dobrze, bo oddział odpowiedzialny za tą produkcję powiadomił, że wkrótce zostaną przekazane nowe informacje. Prawdopodobnie chodzi tu o tegoroczne E3, a Rayman? To na razie jest jedna wielka niewiadoma. Najpierw zajmijmy się tymi znakami towarowymi. Ktoś by zadał pytanie, o co chodzi, przecież Rayman M nie sprzedał się za dobrze, a kreskówka o Raymanie to już jest absurd. A jednak kreskówka jest potwierdzona. Ubi 2 lata temu wyjawił, że pracuje nad 4 kreskówkami w danych uniwersach jak Watch Dogs, Far Cry 3 Blood Dragon, Hungry Shark oraz oczywiście sam Rayman. Gdyby na E3 Ubi zaprezentowało owe kreskówki, byłbym w sumie zadowolony. Przynajmniej coś, bo w sumie już na to czekamy 2 lata. Ale się nie zdziwię, jak poczekamy jeszcze dłużej. Dobra, co z tym prawem odnośnie gry multiplayer? No jest Rayman M, który nie odniósł dużego sukcesu, ale jest to gra multiplayer. Czy to nie czas na remake tej gry? Uważam, że skoro Ubi skupia się na grach multiplayer, mogliby spróbować. Ale czy to na pewno to? Czy chodzi tutaj o remake Raymana M? Myślę, że nie. Uważam, że nie chodzi tu o remake Raymana M, a o prawo do umieszczania Raymana w grach multiplayer. O co mi chodzi? Ubisoft ostatnio wydał dwie małe gry, Holiday 2020 oraz Ubisoft All Star Blast Beta. Te dwie gry mają w sobie Raymana. Chyba już rozumiecie, o co mi dokładnie chodzi. Czyż nie? Czyż nie? Nieważne.
Rayman M za darmo? Jak wcześniej wspomniałem, Ubi zapowiedziało o wiele więcej gier free to play. Czy jedną z nich mógłby być odświeżony Rayman M lub coś podobnego? Możliwe, ale najważniejsze jest, jak taki Rayman by wyglądał. Czy będziemy się cieszyć pełnym gameplayem jak za starych lat, ale z mikropłatnościami? To już zależy od konkretnej osoby. Jeśli Ubisoft by to dobrze przemyślał, to remake tej części by był w sumie bardzo opłacalny. Pytacie się czemu? Skoro Ubi chce się skupić na grach online, tworzenie tej gry naprawdę nie zajmie za dużo, bo jest mała i spokojnie Ubi może dać ten projekt na przykład Ubisoft Indie, czy coś w tym stylu. Tylko w tym zespole musiałyby być osoby, które znają się na rzeczy, jak i przy okazji tego projektu by zobaczyli małym kosztem, czy warto nadal robić Raymana. No ja uważam, że warto, bo ostatni wydany Rayman to najlepiej sprzedany Rayman w historii, ale jednak to dla Ubisofta za mało. No szkoda, bo jednak kiedy dają nam nadzieję, to od razu zostaje nam odebrana. Ale spokojnie. Myślę, że jeśli coś zostanie zaprezentowane na E3, będzie dobrze. A jeśli nie, to robimy im wjazd na chatę i koniec z frajerami. Nara.